Siemaneczko, witam w kolejnym odcinku z I-Ninja. Ja jestem Mr. Bebus i dzisiaj zapraszam was do przejścia ze mną w coś niezwykłego. A mianowicie będziemy szukać serduszka dla naszego robota. Dobra, morda, grzybie i lecimy.
These rank.
Jakiś pedałek. No, oczywiście muszą być ziomeczki moje kochane. A, ładnie go pojechałem, co? Dobra. Dobra, ziomeczka nie ma. Odbijamy się. Pach, pach. Wiecie co? Dla mnie ta gra by mogła być troszkę szybsza. Troszkę szybciej by mógł on zapieprzać, bo jest troszkę wolny. Dobra, wal się. Serio? Myślałem, że mnie już złapał. Ale by była beka, co? Dobra, zasejwowane. Pierwszy świat jest taki, wiecie, coś pierwsze to zawsze jest takie, że się chce do tego wracać i w ogóle. Ale następne światy to będą ciężkie i bardziej wymagające. Fight tutaj jest nawet szybki, wiecie? Szybko on wymachuje tą swoją pałą. <laughs> Ale chodzenie ma wolne strasznie. Strasznie wolno chodzi. Bo jakby chodził wolniej... Kuźwa wolniej. Patrzcie, jakie on ma szczypce. Czemu on nimi nie bije? Ale debil. Fuck. Stoją trzy pedałki. Idziemy do nich. Albo polećmy. Elo, ziomy. <laughs> Haha, ale ich rozwaliłem. Fuck, tu będzie niespodzianka. Zaraz w sumie zobaczycie. A nie, to nie tu. To dobrze. To dla mnie też niespodzianka. Mamy mapkę. Jakąś dziwną. Chociaż nie, chodźcie zobaczymy, czy ta mapka przypomina w ogóle ten świat. Jo. Idealnie ten świat.
Nie wiem, mapka to chyba została wklejona z Painta. Ciekawe, czy tak dolecę teraz. Aha. Bo ja to zawsze robiłem skokiem. A wiecie co? Sprawdźmy coś. Chcę coś sprawdzić. A, kiedyś mi to wychodziło. Dobra, nie będę was męczył. Lecimy tam, gdzie powinniśmy. Fajnie po tych ścianach biega. Dobra, weź. Fuck! Spadłem. O, się wystraszyłem, że umrę. Ale to nie ta gra. Wstaj. Zostań. Ale lamie, co dzisiaj? Żeby tak cały czas biec. No nie, on akurat tam spada gdzie trzeba. O! Jedna z lepszych rzeczy w tej grze. Takie znaczy, fajnie, fajnie to wygląda wszystko. Fuck, musiałem podskoczyć. Cioto walona. Dobra, teraz mogę. Haha. A, to tu będzie ten pedał. Fuck, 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 fuck. Fuck. Patrzcie. Widzicie? Inny kolor i od razu silniejsi się wydają. Bo są silniejsi. Palić ich. Pedałek. Fuck off. No cioto. Ty mnie zabijesz. Zabiłem go? No nie. Fuck. Nie, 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 nie. Powie mi ktoś, co on mówi. Jak to robi? Znaczy... Bo on się drze tak. Ja nie wiem. Ninja coś tam. Kiedyś jak byłem mały, znaczy... No, jak byłem mniejszy, to... Ty dupa, nie mogę się... Fuck. Ale nie zabieraj mi HP. Kiedyś jak byłem mniejszy, to sam coś tam wymyślałem, co gadałem. Jakoś po swojemu gadałem, a teraz nie chcę, bo będzie śmiech. Jak coś powiem. O! Serce. Patrzcie, jakie serce. Piękne.
Kraty. Hopla, hopla. I lecimy. Też jest to jeden z fajniejszych momentów, te serce. Kiedyś, wiecie, jak nad tym się męczyłem, Boże. Ale to wiecie, jak człowiek jest takim małym srelem, to się męczy. Hop. Hopla. O, teraz musi być strike. Musi.
Strike!
Strike. Fuck. Fuck, fuck off. Fuck off. Patrzcie, po krawędzi przejechałem. Znaczy ten pedał przejechał. Ja mu tylko pomogłem. Nie, nie, nie. Wiecie co? Musimy wymyśleć dla niego imię. Musicie wymyśleć imię dla niego. Jakie ma mieć imię? Piszcie w komentarzach. Jak nasz ninja ma mieć na imię? Bo nie mogę go ciągle ten obrażać. Fajne serce, patrzcie się, przyjrzyjcie. Znaczy mi się nie podoba, nie? Bo ja lubię grafikę i w ogóle i dla mnie akurat to zepsuli. Ogólnie gra, jak na tamte czasy, 2003 rok, to nie jest taka najgorsza. Najlepsza też nie jest, no ale cóż. Bywa. Wiecie, mogę sobie środkiem przejechać, ale hajs potrzebny. Jakby nie patrzeć. A fajnie ta kula się rozpędza, się robi taka niebieska. No fuck! No pogrzało was. Patrzcie. No patrzcie, no. Spójrzcie tylko na dół. Czarna dziura. Teraz wam nie pokażę. Dobra. Ło, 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 ło. O, to jest właśnie ten moment, gdzie kiedyś się ginęło. To trzeba po prostu być... Po prostu być trzeba ninją. Bardzo dobrym ninją. A ja jestem ninją. I ta gra się nazywa Ja Ninja, a nie Wy Ninja.
No, przeszliśmy. Zdobywamy już trzecią odznakę, a wiecie, co to oznacza? Odznaka oznacza to, trzecia odznaka oznacza to, że... Zaraz zobaczycie.
New high score!
A, 5 HP. I? Właśnie tak. Mamy new pass.
Maximum respect, Ninja. You have earned your yellow belt.
Wzrósł mi respekt, doświadczenie. A chuj, on tak się śmieje. Ja się pytam. O! W blond mu lepiej, nie? Patrzcie, ten robot wygląda, jakby srał. No nie wiem czemu, ale dla mnie wygląda, jakby on siedział na knopie i srał. Taki rozłożony.
Now that you are a yellow belt, you can take.
Dobra, weź. Wiem, że do żółtego trzeba iść. Jesteśmy w wodzie. Tu gdzieś rybki były, wiecie? Nie wiem, czy będzie widać. Chyba na głębszej wodzie. Nie wiem, nie widzę. Dobra, gdzieś mam te rybki. Odkryliśmy coś nowego. Właśnie. I to będzie dopiero w następnym odcinku. Mam nadzieję, że ten wam się spodobał. Ja trochę pomoczę dupę. Taka płytka woda, on musi ten pływać. Widzicie? Patrzcie. Jaki mały srel. Dobra. Mniejsza o to. Kończymy tu, gdzie zawsze, czyli tu. Nie wiem nawet, gdzie zawsze kończymy. Gdzieś w tym miejscu. A się witamy w tym. Dobra. Dzięki, że oglądaliście. Wielkie dzięki, że oglądaliście. To już będzie następny odcinek, to będzie już ostatnia wizyta w tym, jakby to nazwać, świecie. O, patrzcie, żurawia udaje. W tym, jakby to nazwać, świecie. No i ja się z wami żegnam. Dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się. Do następnego odcinka. Narka.